Dzień dobry, Dornowski Marek, Firmer kropka p l. Witam w kolejnym odcinku z serii o e-marketingu prawie wszystko. Dzisiaj moim gościem jest człowiek, którego nasi wierni widzowie mieli już okazję poznać, Piotr Chmielewski, Akademia Rozwoju Biznesu. Witaj, Piotr.
Witam.
Dzisiaj chcielibyśmy skupić się już bardziej na social media, na mediach społecznościowych. I takie moje pierwsze, krótkie, szybkie pytanie. Media społecznościowe, Facebook. Znak równości w Polsce?
Można różne media społecznościowe oczywiście wymieniać, można pokazywać różne trendy dotyczące rozwoju mediów społecznościowych, tego jak zdobywają użytkowników. Tutaj Twitter ostatnio jest słowem, które się pojawia często. Można długo rozmawiać o tym, ilu Google Plus ma tak naprawdę użytkowników. Można też o tym, czy YouTube jest serwisem społecznościowym, czy jest mniej społecznościowym. Natomiast ostatecznie cze-, najczęściej efekty biznesowe będziemy w stanie dostarczyć poprzez Facebooka. No i taka jest w tym momencie rzeczywistość, nie tylko w Polsce, ale w Polsce przede wszystkim.
Czyli, czyli skupiamy się, skupmy się w takim razie w tej dzisiejszej naszej rozmowie na Facebooku. Media społecznościowe, społeczność. Czy każdy musi budować społeczność?
No więc zakładając, że firma chce coś w tym serwisie zrobić, no to paradoksalnie nawet wtedy nie musi jeszcze koniecznie budować swojej społeczności. Ja firmom proponuję zacząć przygodę z Facebookiem od bardzo dobrego zapoznania się z systemem reklamowym Facebooka. Dlatego, że może się okazać, że po prostu przekierowywanie ludzi z Facebooka, a oni tam spędzają mnóstwo czasu i codziennie rano się logują, czasem na cały dzień, przeciąganie tych ludzi, przekierowywanie z Facebooka na naszą stronę internetową po prostu może być takim prostszym sposobem, nie wymagającym znajomości tej filozofii społecznościowej, tylko po prostu, po prostu kierujemy, no a możemy dzięki temu systemowi reklamowemu skierować bardzo precyzyjnie reklamy do ludzi, którzy się interesują albo potencjalnie interesują tym, co robimy. No więc niekoniecznie, nie musimy od razu rzucać się na głęboką wodę i prowadzić fanpage'a.
To, czy, to powiedz, gdzie jest ta granica? Czy to jest jakaś płynna granica, czy to jest jakaś stała granica pomiędzy obecnością reklamową na Facebooku, a obecnością na Facebooku, która no, wymaga tej pracy, tego budowania tej społeczności, tak? Bo może, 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 może dojść na skróty, no po prostu, bo tak jak wspomniałeś, reklama, no i koniec.
No tak, no i, i tak, i jednocześnie trzymając się, podpisując się jeszcze raz pod tym, co powiedziałem przed chwilą, no to jednak budowanie społeczności jest po prostu skuteczniejsze w średnim chociaż okresie. Znaczy, no wyobraźmy sobie, porównajmy sobie dwie sytuacje. Czy lepiej jest z, zapędzić ludzi do sali i później zacząć im oferować nawet najlepsze na, na świecie garnki, e, zachwalając je po prostu, e, czy lepiej jest zorganizować wydarzenie, podczas którego stopniowo będą się dołączać ludzie, to wydarzenie będzie rozłożone w czasie, a te osoby do, nauczą się gotować, dowiedzą się, jak mogą zdrowiej się odżywiać, Może stworzą właśnie jakieś grupy ludzi zainteresowanych gotowaniem, no a przy okazji my będziemy umożliwiać zakup garnków, prawda? Co jest skuteczniejsze w długim okresie. Czy wpadnięcie do sali i zrobienie hałasu może być w tym dniu pierwszym skuteczniejsze, ale minie parę miesięcy, minie pół roku i zbudowanie tej społeczności ludzi będzie trwalsze po prostu. Także yy, nie trzeba, ale warto yy, zająć się tym tematem i trochę tę filozofię społecznościową poznać, no bo faktycznie tutaj, yy, o ile w reklamie to jest kwestia półdniowego szkolenia albo nawet dwugodzinnego szkolenia i już rozumiemy system reklamowy Facebooka, możemy kierować na stronę W W W. To yy, zbudowanie społeczności yy, to jest kwestia do no, dłuższego omówienia. To też się da, tego też się da nauczyć, mhm. Zobaczyć, jak to działa.
Ja mam takie pytanie, bo oglądają nas przedsiębiorcy, którzy myślą, zresztą tak, no kiedyś nawet o tym rozmawialiśmy, że Facebook, no dobrze, to fajna sprawa, tylko ja się tym nie znam, nie mam jakby, nie czuję tego klimatu.
Mhm.
Teraz yy, zewsząd dookoła są bombardowani tymi tekstami, musisz być na Facebooku, musisz być w internecie, musisz być na Facebooku. No dobra, no to chcę być na tym Facebooku, to teraz mówią, no to reklamuj się, albo zrób fanpage, albo zrób jakieś wydarzenie, no masz tyle tych możliwości. Oni nie dość, że tego nie czują, to jeszcze zaczynają się gubić w tym, które narzędzia, które oferuje Facebook, wybrać. I teraz yy, ty zajmujesz, ty z tego żyjesz, doradzasz firmom, jak robić biznes na, na, na Facebooku. I teraz powiedz mi, yy, ja jako taki przedsiębiorca, który w życiu nie wchodzi, nie ma swojego profilu na Facebooku, no ale wiem, że mogę na tym coś więcej zrobić. Krok po kroku, co powinienem zrobić?
No więc na początek zdecydować się na to, czy ograniczamy się tylko tej części reklamowej, czy idziemy w tę społecznościową. No zakładam, że idziemy um, szerzej, tak?
Mhm.
Czyli zależy nam na tym, żeby zbudować sobie to grono ludzi zainteresowanych naszym tematem. No więc powinniśmy się zastanowić, z czym my do ludzi idziemy. Że my w naszej firmie, jak zaczynamy jakieś działania dla klienta, to umówiliśmy się, że rozmawiamy, doradzamy na takiej zasadzie, że ta obecność firmy powinna być jak ciekawy serial w mediach społecznościowych. No i okazuje się, że jest właśnie dużo takich wspólnych cech pomiędzy dobrym, ciekawym serialem, a ciekawym fanpage'em, dobrą społecznością w, na Facebooku. No bo tak, serial musi mieć jakąś grupę docelową.
Mhm.
Fanpage też. To znaczy nie da się zrobić jednocześnie serialu dla e, samotnych facetów i dla e, matek e, wychowujących również samotnie dzieci, no bo
Dla wszystkich. No, tu akurat <laughs> trafiłeś tak może, może by dało radę coś tam znaleźć punkty wspólne.
może tak, ale, ale myślę, że jedna grupa docelowa zawsze będzie się zastanawiała, że okej, to to mnie nudzi, a może za chwilę będzie coś dla mnie.
Mm.
To jest tak jakby robić serial science fiction, ale od czasu do czasu puszczać w trakcie urywki najciekawszych bramek z ostatniej kolejki ligowej.
Mm.
Natomiast mówię o tym Dlatego, że właśnie mnóstwo firm nie wie dokładnie, do jakiej grupy docelowej trafia i po prostu robi fanpage o naszej firmie. Czyli na przykład jest coach i ten coach jednocześnie chce docierać do osób, które zaczynają karierę zawodową i tam im pomagać na fanpage'u i również do osób, które są wypalone, ponieważ doszły już do szczytu i teraz nie wiedzą, co dalej, mają problem z motywacją. Mhm. Więc to, że ja się zajmuję jednocześnie docieraniem i do tych, i do tych, nie wystarczy. Na fanpage'u się trzeba skoncentrować. Czyli raz, koncentrujemy się na dobrej grupie, grupie docelowej. Dwa, musimy mieć pomysł na fabułę tego serialu. To znaczy nie wystarczy, że to będzie o naszej firmie. Nie wiem jak ty, ale ja ewentualnie oglądam takie materiały pod tytułem making of, czy tam backstage, wywiady z reżyserem, dopiero jak zakończę oglądać serial. Natomiast na Facebooku często to, to wygląda tak, że tam nie ma żadnego serialu, nie ma żadnej fabuły, ale non-stop są wywiady z reżyserem. Czyli cały czas jest tylko i wyłącznie, cały czas pan prezes się wypowiada, cały czas jest o naszej firmie.
Pan prezes, pan prezes, pan prezes. Mhm.
Ale to interesuje tylko i wyłącznie byłych klientów. Więc jeżeli chcemy dotrzeć do nowych klientów, musimy mieć jakiś pomysł na serial, na jakąś fabułę, która będzie czymś więcej niż tylko i wyłącznie relacją z, z planu.
Mhm.
To jest druga rzecz. I y, trzecia y, rzecz y, bardzo ważna. Dobrze by było, żeby ten pomysł był w miarę wirusowy. To znaczy w tych e, serialach tradycyjnych, jak jest ciekawy serial, no to ludzie sobie po prostu o nim mówią, prawda?
Mhm.
Natomiast y, na Facebooku dodatkowo mamy te mechanizmy, które nam pozwalają jeszcze tę naszą fabułę trochę rozprzestrzenić.
Dziel, podziel się.
No i w związku z tym y, trzeba się chwilę zastanowić, co takiego może być w tej naszej fabule, żeby ludzie chcieli o tym mówić.
Piotr, bardzo często mówimy tak, co powinno być, tak doradzamy, edukujemy. Ja bym chciał, żebyśmy teraz spojrzeli na ten problem trochę inaczej. Masz dużo doświadczenie we współpracy z firmami, w analizowaniu ich fanpage'y, ich, ich działań na, na, na Facebooku. Powiedz o najczęstszych błędach, o tym, czego nie powinno się robić. To, z czym się spotkałeś, a co uważasz, że po prostu jest no, taką podstawą. Nie, nie, to nie tędy droga, nie idźcie tą drogą.
Mhm. Jest kilka takich yy, mocnych punktów, które od razu mi przychodzą do głowy. Yy, trzymając się jeszcze tego, tej analogii do yy, telewizji, ja nie wiem, czy ty lubisz oglądać kanały reklamowe. Czy przychodzi mi taki jeden do głowy, kanał reklamowy, ewentualnie operatorzy telewizji kablowej też mają czasami takie kanały, gdzie puszczają cały czas plansze z reklamami albo z informacjami o tym, co będzie w nowej ofercie tego operatora. No więc niestety niektóre fanpage tak właśnie wyglądają. Czyli wiadomo, że taki kanał w telewizji to my natychmiast przełączamy, fanpage też przełączamy na inny, na ciekawszy. Niestety część fanpage wygląda jak transmisja plansz reklamowych z naszej oferty. Więc to jest raz. To jest najczęstsza sprawa, czyli publikowanie tylko i wyłącznie ofert. To jest ten błąd.
Czyli, czyli yy, Definiujemy to na tej zasadzie. Fanpage to nie to samo, co strona internetowa z naciskiem oferta.
Tak jest. Fanpage to nie tuba propagandowa, nie reklamy i nie i tylko i wyłącznie informacje o firmie. One muszą być, ale podane w strawnym sosie. My reklamy możemy tolerować, ale wtedy, kiedy są w przerwie na reklamy i wtedy, kiedy są jako product placement, lokowanie produktu, no to wtedy reklamy mogą być, ale nie kanał reklamowy, bo taki kanał zmieniamy. Musi być coś innego w fabule. I druga rzecz, która, no powiem, że boli mnie po prostu, jak widzę, to jest y, sytuacja, w której poważna firma, y, która powinna docierać do ludzi, bo taką ma grupę docelową, sensownych powiedzmy, może to jest złe słowo, bardziej biznesowo ukierunkowanych, myli właśnie sytuację, ponieważ wydaje jej się, że Facebook jest tylko i wyłącznie skierowany do ludzi młodych i publikuje tam głupoty. Czyli mamy powiedzmy bank, bez wymiany, nie będę wymieniał nazw, chociaż wczoraj jeden taki widziałem, nie wymieniajmy, i ten bank pod swoim logiem publikuje tylko i wyłącznie śmieszne obrazki i inspirujące cytaty.
Mhm. Nie wymieniajmy. Mhm.
No więc jest to strategia, która pozwoli mu przyciągnąć ludzi, którzy są odbiorcami tego typu treści, natomiast wyraźnie widać z opisu, który tam jest zamieszczony, że oni chcieli kogo innego przyciągać.
Może jakaś strategia, no.
Czyli to jest trochę tak, jakby poważna gazeta biznesowa, która jest sprzedawana w kiosku, zauważyła nagle, że w wynikach oglądalności czy sprzedawalności gazet fakt, ja wymieniłem jednak nazwę, tabloid, yy, tabloidy są najczęściej kupowane. No to co my mamy zrobić? No to my chyba też musimy zmienić naszą linię, skoro to się sprzedaje, to również w naszej poważnej biznesowej gazecie od jutra będziemy publikować to, co oni tam publikują, no bo to się przecież sprzedaje. To, że jest masowa grupa docelowa i masowa publika na określone treści lekkie, no to nie znaczy, że my się powinniśmy nimi zarażać, jeżeli docieramy do innej grupy.
Czyli Piotr, czy ja dobrze rozumiem, że nie jest świadczy o wartości, o jakości danego fanpage'a ilość tych lajków tak zwanych, tak? Bo możesz mieć, nie wiem, dziesięć tysięcy lajków, ale mieć słabego fanpage'a, bo te lajki przyciągnąłeś jakimś tam, no, słabym contentem, tak? Wirusowym, ale masz na tym słaby wynik biznesowy, a możesz mieć tysiąc lajków, ale mieć o wiele, wiele większą wartość tego fanpage'a, bo ten fanpage wygenerował Ci odbiorców, o których Ci właśnie chodziło.
Chodzi o to, żeby były efekty biznesowe. No i rzeczywiście jest tak, że jest coś takiego, jest taka pułapka w działaniach facebookowych. E, moim zdaniem to jest takie zestawienie płytka relacja, czy właściwie może bardziej płytka interakcja, czy właśnie głęboka relacja. Łatwiej jest wywołać taką płytką interakcję. Czyli ja na przykład wiem, że na swojej stronie, jeżeli będę publikował wspomniane motywacyjne cytaty, nawet o przedsiębiorczości, to nic tego nie przebije. Mogę nagrać nawet najmądrzejsze wideo, czy najbardziej takie, no, zawierające jak największą liczbę wskazówek, nic nie przebije motywacyjnych cytatów. Mhm. Ale teraz, jeżeli ja prowadzę taki fanpage z motywacyjnymi cytatami dla przedsiębiorców, to czy jeżeli później zaproszę ich na szkolenie, to co oni powiedzą? Tak? Wcześniej klikali, lubię to, udostępniali, ale później powiedzą, no to z czego to szkolenie? Stworzenia inspirujących biznesowych cytatów?
Mhm.
Więc y, płytka interakcja to nie jest coś, na czym mi zależy. Ja wolę mhm. głębszą relację z mniejszą liczbą osób, ale taką, która się przełoży na efekty biznesowe i niestety to się wymyka statystykom, bo tego nie ma w lajkach, komentarzach i udostępnieniach.
Mhm.
Więc trzeba uważać, żeby nie ścigać się tylko i wyłącznie w tej jednej konkurencji na, na polubienia.
Piotr, już tak reasumując na sam koniec, kiedyś krążyły plotki, że Facebook zginie, umiera. Facebook zginie, media społecznościowe zginą w Polsce za kilka lat, czy rozwiną się jeszcze bardziej? Uważaj, bo teraz jakbyś ty chciał ten film obejrzeć za, za, za kilka lat do przodu, sobie będziesz to oglądał i co sądziłeś kilka lat wstecz, nie?
Hmm.
Jak to będzie wyglądało?
<laughs> No oczywiście za kilka lat się okaże, natomiast yy, ja mam mocne przekonanie, że yy, nieważne już jaki to będzie dokładnie serwis społecznościowy, bo na pewno będą nowe, popularne, to jednak era właśnie era, era takiej działalności na zasadzie strona internetowa, gdzie ja publikuję informacje jedna po drugiej, tak na marginesie stronę internetową trzeba mieć, ale to jest inna dyskusja, gdzie ja publikuję informacje jedna po drugiej i użytkownicy nie mają żadnej interakcji ze mną, nie mogą w żaden sposób zareagować, to minęło.
Dokładnie. Mhm. Mhm. Mediów społecznościowych.
I teraz jest już interakcja i potrzeba budowania relacji z potencjalnymi klientami i z byłymi klientami, a czy to będzie na Facebooku, czy na jakimś nowym serwisie społecznościowym, to się dopiero okaże.
Piotr, wielkie dzięki za to, że do nas dotarłeś. Moim i Państwa gościem był Piotr Chmielewski z Akademii Rozwoju Biznesu.